Witam wszystkich.
Znowu królik.
Jestem Tomek C. Albo raczej Cze. Jakbyście mnie zobaczyli, to bym was musiał. Że z polskiego goniącego króliczka, z polskiego uciekającego przed króliczkiem. <laughs> Podaj pasztet. Witam wszystkich. Nie jestem pewien, czy się ogłoszą na właściwej stronie. Ale powiedzieli, że nie. To się ogłaszam. Ze względu. No widzisz, źle. Jeszcze raz. Teraz będzie dobrze chyba.